Chcemy tym aktem ogłoszenia tego roku pokazać, że kardynał Wyszyński przebywał na Podkarpaciu, był więziony, internowany w Komańczy i tam właśnie powstało jego jedno z najważniejszych dzieł, czyli śluby jasnogórskie. Był to naprawdę wielki wymiar działań podejmowanych na rzecz naszego narodu polskiego, przypomnę, no, umęczonego, uciemiężonego komunizmem, miliony osób, które znalazły się na Jasnej Górze z pustym fotelem kardynała, ślubowało pani Jasnogórskiej na, na wierność, na przestrzeganie zasad i, nasz, i budowanie naszej tradycji chrześcijańskiej. Warto o tym pamiętać, warto na osobie kardynała budować naszą przyszłość, nie tylko na Podkarpaciu, ale także w całym naszym kraju. Ten rok no, nie możesz, nie można sprowadzić tylko wyłącznie do dzisiejszego apelu, uchwały uroczystej. Chcemy dwudziestego czerwca zorganizować wydarzenia takie ogólnowojewódzkie właśnie w Komańczy, w miejscu, gdzie kardynał był internowany. Będzie to seminarium, będzie to wiele dyskusji i debat przypominających osobę, ale i także uroczysty koncert naszej Podkarpackiej Filharmonii. Pozostałe uroczystości, jest ich naprawdę wiele, będą organizowane przez różne nasze instytucje naszego województwa, ale i także przez samorządy i różne organizacje pozarządowe i związane z Kościołem, i także z, ze stowarzyszeniami osób na Podkarpaciu.